Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Dziś porozmawiamy sobie o F C dwadzieścia pięć, a dokładnie o ratingach. Ale zanim rozpoczniemy rozmowę, to chciałem wam przypomnieć, że partnerem kanału oraz dzisiejszego odcinka jest Betclic, u którego wciąż obowiązuje oferta dotycząca gry bez podatku. Tutaj, jak widzicie, wybrałem sobie kilka zdarzeń na zbliżające się Fame M M A, naprawdę wielkie wydarzenie, więc dajcie znać, czy będziecie śledzić. I u mnie tutaj to wygląda tak: zwycięstwo Amadeusza Ferrariego. Do tego, czy Krzysztof Gonciarz z Gimperem zawalczą w pełnym dystansie? Według mnie nie. Czy Grek wygra swoje starcie? Myślę, że tak. Jak widzicie, tutaj też tak ładnie sobie rozpisałem. Oraz czy Norman Parke i Tyburski to będzie starcie, które będzie toczone w pełnym dystansie? Według mnie nie. Dajcie znać, czy się zgadzacie z tym wszystkim, czy jednak nie. I pamiętajcie, że więcej szczegółów na temat gry bez podatku znajdziecie w linku na dole. Tam też traficie na szczegółowe informacje dotyczące kodu LACHU. A w ofercie Betclica oprócz wspomnianego wcześniej Fame M M A na wyłączność macie też Ligę Mistrzów, najlepsze Ligi Świata, Ligę Europy, Ligę Konferencji i wiele, wiele więcej, więc nie zapomnijcie, że jeśli to wy zdecydujecie się zdarzenia jakieś obstawiać, to róbcie to odpowiedzialnie oraz za niewysokie stawki, a pamiętajcie, że obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie, więc zajrzyjcie do opisu po więcej informacji. A teraz przechodzimy do odcinka. Jak pewnie wiecie, drodzy widzowie, w F C dwadzieścia pięć już mamy zlikowanych naprawdę dużo rzeczy. Tutaj mamy top pięćdziesięciu zawodników. Jeśli chodzi o ratingi, dzisiaj sobie trochę o tym porozmawiamy, więc jakbyście chcieli też znaleźć to wszystko, to na Twitterze polecam, czy tam na Xie, jak wolicie. Najpierw zaczniemy od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu. Rozpisałem sobie tutaj, kto ma overall w górę, kto w dół, u kogo został taki sam i razem z czatem sobie porozmawiamy trochę w tym temacie. I też bym chciał, żebyście napisali ci, którzy oglądają na YouTubie, pod spodem w komentarzu, co wam się podoba z tych ratingów, co wam się nie podoba, z czym się zgadzacie, z czym się nie zgadzacie. Pamiętajcie, że to jest tylko cena od E A, więc to jest różnie z tym, nie ma co się spinać w jakieś ratingi, e, się kłócić między sobą, bo tak było często. Przypominają się stare czasy, bo dawniej siedziałem z zeszytem i rozpisywałem, kto tam miał więcej tempa, mniej tempa i tak dalej. Więc zaczniemy sobie od karty numer pięćdziesiąt, czyli od Gündogana w Manchesterze City. E, oczywiście karta nie w Barcelonie, co uważam jest dużym błędem, ale mogę się mylić. Plus jeden ma Gündogan, więc u niego tak to wygląda. Tutaj też widać playstyle, jakie otrzymali. Piszą chłopaki, że mm, playstyle do tiki-taki powinien mieć, no ale czy to będzie spoko karta na początku? No myślę, że na początku tak. Mamy Martineza, który zaliczył plus dwa do swojej oceny, ma teraz osiemdziesiąt siedem. U De Jonga to zostało bez zmiany, więc De Jong dalej osiemdziesiąt siedem. Musiala ma osiemdziesiąt siedem również, dostał plus jeden upgrade. No i e, Bastoni ma plus dwa do overall osiemdziesiąt siedem. Inter naprawdę fajny sezon. W ogóle tutaj jest też nowy herb Interu, który będzie widoczny w F C dwadzieścia pięć.
Przede-, a propos herbów, to ten herb Aston mi się nie podoba, ten, ten ich poprzedni. Wolałem bardziej, wiem, że ten jest historyczny, ale to tak już off top. Za bardzo mi przypomina Chelsea jakoś, tak nie wiem, tamten mi się bardziej podobał. Dalej mamy gościa, który naprawdę na początku będzie bardzo mocny, żebyście to dobrze widzieli. Tutaj mamy Salibę, który dostał plus cztery overall. Przemocny obrońca, zobaczcie, osiemdziesiąt dwa tempa, defensywa, fizyczność, wszystko się zgadza. Liska ma jeszcze tutaj playstyle top, będzie drogi i będzie na pewno bardzo spoko. Yy, dalej mamy Sommera, który dostał plus trzy. Tak to u niego wygląda. Debinha zero. Czy ktoś z was w ogóle grał Debinią w tym roku? Ja, ja chyba nigdy jej nie miałem w żadnym składzie, w żadnej wersji, tak mi się wydaje. Eee, Diani już prędzej, aczkolwiek ona dostała minus jeden do overall. Saliba to będzie rzeźnik, no będzie potężny, będzie potężny, to widać, szczególnie na początku to Diani szybka, jakie będzie miała też dokładnie gwiazdki sztuczek i tak dalej, to się dowiemy. Debinha pewnie pięć gwiazdek, ale wątpię, żebym ją miał w składzie. Ederson bez zmian, Bernardo Silva również bez zmian. Tak to wygląda. Przechodzimy sobie dalej, tylko ja tak patrzę, żebyście yy, wy widzieli. Pyk. Endler bez zmian. Foden plus trzy. Czy zgadzacie się z tym, że Foden zasłużenie dostał plus trzy? Jestem ciekaw waszych opinii. E, czy taki spory e, upgrade to jest dobry pomysł? Griezmann bez zmian. Patri e, Guijarro również bez zmian. Irena Paredes także. Ederson z playstylem. Ta, o ty, rzeczywiście, Ederson ma playstyle. To jest bardzo ciekawe, no nie? Bo Martinez nie ma, Sommer też nie, a Ederson ma. Jestem ciekaw, jak to będzie... Jestem ciekaw, jak to będzie na grę wpływało, bo może będzie jakaś taka taktyka, która będzie polegała na tym, że gracie jakąś mocną piłkę od Edersona. Ty, może tak być w sumie. Może tak być. Tak to wygląda i przechodzimy na samą górę, bo tutaj też jest Robert Lewandowski. Yy, Griezmann minus jeden za euro powinien mieć. O widzisz, no to, to na przykład taka opinia. Katoto bez zmian, Kobel plus jeden, Lewandowski minus dwa i Robert z dziewięćdziesiątki yy, zjeżdża na osiemdziesiąt osiem. Już nie jest najwyższym ratingiem, jeśli chodzi o F C Barcelonę, bo wyższy rating w F C Barcelonie ma Ter Stegen, z tego co widziałem, ma osiemdziesiąt dziewięć. Lewy, który ma siedemdziesiąt pięć tempa, ale dlaczego w ogóle dali mu styl gry lobik? Czemu? Plus P S plus lobiki. No ja wiem, że wiek robi swoje, więc to też takie naturalne, no. Chociażby jest takie fajne porównanie, Neymar nie grał cały sezon i ma overall osiemdziesiąt siedem, Ronaldo nastrzelał bramek mnóstwo w Lidze Arabskiej, obaj są w Lidze Arabskiej i, i Ronaldo ma overall osiemdziesiąt sześć, więc mniej niż Neymar chociażby, no nie? Także oni mocno na ten wiek chyba patrzą.
Yy, tutaj mamy plus jeden overall u pani z Arsenalu. No i z, u góry mamy jeszcze tak. Mamy Renard bez zmian, Ruben Dias minus jeden. Tutaj jest downgrade, no i sześćdziesiąt siedem tempa, więc duża różnica. Saliba będzie, myślę, dużo droższy. Saliba, Rudiger, taki, taki początek na przykład, jeśli chodzi o środek. Super, super, naprawdę to mogłoby śmigać. Też bierzcie pod uwagę, że Real Madryt wygrał Ligę Mistrzów, więc wiadomo, że te upgrade'y będą u niektórych znaczące. Rudiger plus trzy ma osiemdziesiąt osiem, Fede Valverde osiemdziesiąt osiem, więc bez upgrade'u. Czy Fede Valverde zasługuje na aż, aż osiemdziesiąt dziewięć? No nie wiem, wiecie, że to jest mój ulubiony piłkarz Real Madryt, ale czy aż osiemdziesiąt dziewięć bym mu dał na tej pozycji? Zobaczymy, jak u innych będzie. Myślę, że dałbym go wyżej niż Wirtza. Może Wirtza bym dał na osiem siedem, a Valverde osiem osiem. Także Wirtz ma plus trzy i ma teraz tak, yy, tempo, ma też fajny playstyle, w sumie coś na środku może przydać. Podania osiem siedem, dribbling osiem dziewięć. Ciekawe jak gwiazdki sztuczek. Ciekawe jak to wygląda. No taki bardziej rozgrywający. I to jest pierwsza... I to jest, są zawodnicy, przepraszam, dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu, więc teraz przejdziemy do tych już wyżej ocenionych. Dobra, i teraz tak, mamy od jeden do dwudziestu pięciu, czyli dwudziestu pięciu, sama topka już, najlepszych zawodników. Oblak bez zmian, Reiten bez zmian, Leo Messi minus dwa. Leo Messi minus dwa, siedemdziesiąt dziewięć Pace'a teraz. W ogóle chyba z tego co widziałem, to Messi ma na karcie więcej tempa niż Cristiano Ronaldo. Co ciekawe, z czym akurat bym się nie zgodził. E, więc Messi minus dwa, Alisson zero, Thibaut Courtois minus jeden, no ale też kontuzja, już później też sporo nie grał, więc rozumiem. I zastanawiam się natomiast, czy dobrą decyzją jest plus dwa dla Donnarummy. Co o tym myślicie? Okej, zagrał fajne euro, ale w lidze? Co osiągnął z P S G? No nic. Ja bym mu tutaj nie dawał aż osiemdziesiąt dziewięć. No, czy Donnarumma jest na poziomie Thibaut Courtois? Mm, no nie wiem. Nie wiem, max plus jeden albo zero. Przynajmniej według mnie, czyli osiemdziesiąt siedem to byłaby chyba osiemdziesiąt osiem, to już tak max. Musieli zostawić jakiś jeden walkout w ligę. Ty, aż musimy to zobaczyć, ile jest walkoutów w ligę. Zobacz na Lautaro, zaraz zobaczymy, tylko najpierw, najpierw jest Mapi Leon. Bez zmiany Lautaro Martinez ma tutaj plus dwa. Więc to jest, ale to był naprawdę dobry sezon w wykonaniu Lautaro, no bo jednak tak, w lidze zagrali, zagrali super. Do tego na Copa America Lautaro jak najbardziej dowiózł również. Jeszcze do tego ma fineski, tylko trochę tempa mało, no nie, bo osiemdziesiąt dwa, ale na początku w sumie może być wystarczająco, no nie musi być taki szybki, jak będzie ładował dobre fineski.
Także no, Lautaro Martinez, myślę, zasłużony. Ødegaard plus dwa. Tutaj bardziej widzowie, którzy oglądają Ligę Angielską, muszą się wypowiedzieć. Nie tylko fani Liverpoolu, przepraszam, Liverpoolu, a Arsenalu, bo patrzyłem obok na Salaha. Yy, czy Ødegaard plus dwa zasłużone z osiem siedem na osiem dziewięć. Tak to wygląda u pana Martina. Playstyle też widzicie. Dobre podania, dużo wolniejszy jest, bo siedemdziesiąt tempa, shooting. Jestem ciekaw jak... Yy, jestem ciekaw, jak będzie jego sylwetka też wyglądała. Dałbym Lautaro dziewięćdziesiąt aż. O proszę, tutaj mocne myślę. Niektóre ma, niektórzy mają postulaty, że tak powiem. Salah bez zmian. Trochę chyba tempa mu zdjęli, bo ma osiemdziesiąt dziewięć. Tak mi się wydaje. No Salah jak to Salah. Tutaj raczej się nic nie wydarzyło na tej karcie szczególnego. Heger, Hegerberg zero, czyli bez upgrade'u ani downgrade'u. Jeśli chodzi o Hegerberg, to, to ja w ogóle ją nie grałem, więc nie wiem, czy ktoś z was miał ją w składzie. Tutaj jeden błąd na grafice tylko widzę, bo jak sobie przejdziemy wyżej i zobaczymy, to <laughs> Van Dijk ma tutaj pozycję bramkarz. <laughs> Wiadomo, że to chodzi o środkowego obrońcę, ale Smith ma plus jeden. Yy, chyba że Van Dijk'a dadzą na bramkę teraz, patrzcie. <laughs> Z Arialem na bramkę. To byłoby śmieszne. Smith ma plus jeden, dziewięćdziesiąt trzy tempa. Ej, może być spoko na początku, naprawdę. Ter Stegen osiemdziesiąt dziewięć, tak jak wam mówiłem przedtem. Najwyższy overall z Barcelony. Van Dijk osiemdziesiąt dziewięć. Czy zostawiacie, czy, czy, czy według was osiem osiem? No bo to jest najlepszy środkowy obrońca w grze teraz, jeśli chodzi o overall. Yy, I Ter Stegen, co to jest w ogóle za... Mordy, co to jest za playstyle? Bo nie wiem nawet. To jest nowy playstyle chyba, tak? Przynajmniej ja go nie kojarzę w tym momencie. Może ktoś z was wie, co to jest za... Coś do, coś do gry nogami? Nie wiem, no. Bo Ederson miał na przykład inne. Obrona nogami. Nowy, bo teraz będą do bramkarzy. No właśnie, czyli, czyli jest playstyle plus dla bramkarza, bo teraz one się pojawią. Van Dijk z Arialem. No, no Van Dijk to jest Van Dijk, on dalej będzie zarąbisty, na pewno. E, na pewno będzie mocny. Na pewno będzie Van Dijk mocny. Rüdiger, Van Dijk i do tego też mieliśmy przedtem Salibę. Wiecie, jak to jest. Przejdźmy sobie dalej. Jude Bellingham plus cztery. Belli dziewięćdziesiąt overall. No, sezon miał na pewno niesamowity jak na pierwszy sezon w Realu Madryt. To, to jest coś, czego chyba się nikt nie spodziewał, że aż tak wystrzeli i tyle nastrzela jak na swoją pozycję. Yy, ale czy aż, aż dziewięćdziesiąt? Nie wiem, czy aż dziewięćdziesiąt bym mu już dał, bo to ten cały sezon też nie był wybitny. Wiadomo, że ta końcówka gorsza niż początek, ale duży, duży, duży boost, bo aż plus cztery. Defensywa za mało, yy, za mało ma, patrząc na to, jak gra w odbiorze.
Kurczę, no mogliby mu dać osiemdziesiąt defensywy, jak już mają, dają taką kartę dziewięćdziesiąt. No to w, w każdym razie, no patrzcie, no obok jest Kevin De Bruyne, który ma minus jeden, bo miał dziewięćdziesiąt jeden, spada na dziewięćdziesiąt. Jeśli chodzi o De Bruyne'a, dużo wolniejszy, dużo gorsza defensywa, ale on jest bardziej od rozegrania. Tak zawsze myślałem, ale tylko podania ma lepsze. Podania ma dużo lepsze, dribbling ma gorszy, defensywę ma gorszą, fizyczność ma gorszą, strzały mają takie same, gwiazdki nie wiem jak będą wyglądały. Jeszcze ma tutaj bateryjkę Bellingham, więc on taki box to box na C M-ie to może być potężny na początku, jeszcze z jego sylwetką będzie robił robotę. Niektórzy piszą, że De Bruyne osiemdziesiąt dziewięć, że dziewięćdziesiąt to nawet za dużo. No nie wiem, dajcie znać widzowie, co wy o tym sądzicie. Ja przejdę tutaj wyżej, bo przejdziemy do kolejnych kart. Hansen bez zmian, Kane bez zmian, pani Kerr, Putellas minus jeden. Tutaj mamy trzy karty bez zmian. Co ciekawe, Finezja, Finezja i tutaj Trickster. Yy, tak, mówiłem już o tym, że Van Dijk bramkarz, że to jest błąd na grafice tego pana, który to udostępniał. Putellas minus jeden. Także tutaj u pani Putellas mamy na minus jeden overall i zobaczymy. Kontuzjowana była może dlatego. No być może o to chodzi. Najlepsza tutaj już została nam śmietanka. Vini plus jeden. dziewięćdziesiąt pięć tempa to jest chyba drugi albo trzeci wynik ogólnie jeśli chodzi o tempo w grze. Więc dwóch piłkarzy na, na top trzech gości z najlepszym tempem w grze, dwóch to jest piłkarzy Realu Madryt. I Haaland i Vini. Przepraszam, co ja mówię? <laughs> Mbappé i Vini. E, więc Vini plus jeden, pozycja L W. Chyba się też nie zmieniło nic, jeśli chodzi o jego pierwszy Playstyle Plus, jaki miał ostatnio. Pewnie pięć gwiazdek sztuczek. Czy będzie drogi? Oczywiście, że będzie drogi. E, Bonmati plus jeden. I Bonmati wygrała złotą piłkę, z tego co ja pamiętam. No nie, dobrze kojarzę, widzowie, że Bonmati zgarnęła złotą piłkę w kobiecej kategorii. Także też plus jeden tutaj. Haaland bez zmiany. U Haalanda chyba z tego co widzę, to zdjęli mu trochę tempa, bo ma osiemdziesiąt osiem. Strzały ma nadal e, dziewięćdziesiąt dwa aż, to jest naprawdę dużo. No i dribbling, defensywa, fizyczność osiem osiem. Także później przechodząc dalej, Kylian Mbappé bez zmiany, dziewięćdziesiąt jeden overall, no ale jakby tutaj już mu dołożyli, to naprawdę byłoby już wysoko, dziewięć dwa. Kto powinien mieć najlepiej ocenioną kartę, to już dajcie znać. Czy Rodri, Mbappé, Haaland. Y... No z tych tutaj to za obecny sezon to chyba bardziej Rodri, no. Ale no u Mbappé się za dużo nie zmieniło, Rodri plus dwa. Aczkolwiek jak sobie zobaczycie na Rodriego, to <laughs> sześćdziesiąt sześć tempa, defensywa i fizyczność spoko, ale to musi być bardziej taki C D M do rozgrywania. Hmm. Ciekawe to jest. Rodri dziewięćdziesiąt jeden.
dziewięćdziesiąt jeden overall i żadna statystyka dziewięćdziesiąt jeden. A to jest akurat no raczej norma chyba na tych kartach, tak mi się wydaje. Jakby sobie zobaczyć. Na przykład Jude nie ma żadnej dziewięćdziesiątki też, no nie? Czyli tak, tu mamy rating top dziesięć Bundesliga. Jeśli chodzi o Bundesligę, Kane, Kobel, Wirtz, Musiala, Neuer osiem sześć, Xhaka, Grimaldo. Grimaldo ma siedemdziesiąt cztery tempa. O rany. O, i tu jest to porównanie, o którym wam mówiłem. Cristiano Ronaldo tempo siedemdziesiąt siedem, overall osiemdziesiąt sześć. I zobaczcie, Neymar, <laughs> który nie grał cały sezon, osiemdziesiąt siedem overall, wyżej od Cristiano, ta sama liga na statystyki, to sobie musicie <laughs> sami sprawdzić, jak nie wiecie, ile strzelił Ronaldo w porównaniu do Neymara. Nie wiem, dziwne to jest, no ale tak to wygląda. Tutaj mamy top dziesięć z ligi właśnie arabskiej. Neymar, Benzema, Cristiano. Nie powiedziałbym, że Benzema jest na takim samym poziomie szybkości jak Cristiano. João Cancelo, który teraz przeszedł. No i tak, tak to wygląda. Top dziesięć zawodników z Ligi Włoskiej. Lautaro Martinez, Sommer, Bastoni, Osimhen osiemdziesiąt siedem, Mike osiemdziesiąt siedem, Hernandez, który ma dziewięćdziesiąt pięć tempa. Są też klubowe. Tutaj mamy ratingi Manchesteru City. Walker osiem dziewięć tempa, siedemdziesiąt dziewięć defensywy. Tu są ratingi Barcelony i mamy tak, Ter Stegena, Lewandowskiego, Araujo osiem pięć, Koundé osiem pięć, też Dani Olmo osiem cztery, to z nowych transferów, Balde, Yamal ma osiemdziesiąt jeden, ale to jest jego pierwsza karta, także to też nie walną mu od razu, nie wiem, o osiem sześć, co niektórzy pewnie by chcieli. Ale tak to wygląda. Są, są karty Realu Madryt. Eee, Mbappe, Vini, Bellingham, Courtois, Rudiger, Fede, Rodrigo osiem sześć, Modric też osiem sześć, Carvajal osiem sześć, Alaba, Militao, Camavinga osiem trzy, Mendy osiem cztery, Tchouaméni osiem pięć, Endrick siedemdziesiąt siedem. Dużo tempa, mało strzałów. Zobaczymy, co się z tymi kartami później stanie. O, jest, właśnie. Tu są oficjalne karty bohaterów z F C dwadzieścia pięć. Maicon, w ogóle z Maiconem to mi się ta bramka kojarzy, co z linii strzelił. E, Hazard, Sasic nie znam w ogóle. Hamsik jest. Zeroberto. Guti. Hmm. Matuidi jako hero? Oficjalna karta Thurama. Jaki gość, dziewięćdziesiąt defa, dziewięćdziesiąt fizyczności, osiemdziesiąt osiem tempa. Ło, ho, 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 ho. O kurczę, to niezły początek. Jeśli chodzi o Buffona, dziewięćdziesiąt jeden overall.
I też, tylko nie wiem, aha, dobra, myślałem, że to playstyle, a to nie, to jest ten ziomek, który zrobił kartę. Tu mamy na przykład zawodników dziewięćdziesiąt pięć plus, jeśli chodzi o tempo. Mbappé dziewięć siedem, Adeyemi dziewięć sześć, Bale dziewięć pięć, Hernandez dziewięć pięć, dziewięć pięć Davies i dziewięć pięć Vini. Czyli Vini jest trzeci, no bo ten, ten, ten i ten zawodnik i ten również i ten mają po dziewięćdziesiąt pięć. Tu co się wydarzyło, drodzy widzowie, to ja nie wiem. <laughs> Casemiro trzydzieści osiem tempa. trzydzieści osiem tempa Casemiro. To co, jak będzie szła kontra, to ja muszę już mu dawać, żeby wybiegał dzień wcześniej? Czy o co chodzi? No ale Grimaldo tak samo, osiem siedem, siedem cztery. No przecież to jest mega duża różnica. No to co, on przestał biegać w ciągu jednego roku? Ratingi Spurs, co tu mamy? Son oceny na osiem siedem, Maddison, Romero, to dla fanów Spurs możecie sobie zobaczyć na spokojnie. Ratingi Bayernu Monachium też można sobie zobaczyć. Neuer ma też playstyle. Kim siedemdziesiąt sześć tempa, Davies dziewięćdziesiąt pięć to już było, Upamecano. Na początek Upamecano też spoko. Liverpool. Ej, Liverpoolu chyba jeszcze nie było. Ech, Alisson bez playstylu, Trencik, Robertson, Nunes dziewięćdziesiąt tempa, Konate, fajnie, Gakpo. Gakpo chyba wolniejszy teraz mi się tutaj wydaje. Arsenal, o, coś dla kozy. Ødegaard, Saka, Rice, Saliba i też Saliba tak dobrze wygląda. Proszę, dajcie mi go na początku. Do grudnia będzie można nim grać, no bez kitu.